Witajcie, moi drodzy, w dawnej bazie Echo na Hoth, skąd Luke, Leia, Han, cała rebelia uciekli przed Darthem Vaderem i Imperium w Imperium kontratakuje. Wracamy tutaj po latach, gdy Luke już swoją akademię zbudował. O, zwłoki zniknęły. No i nadal jest tutaj Imperium, ale widzieliście przed chwilą, że tam były. Jesteśmy teraz w głównej centrali i tu będzie nagle interesująco.
Command Center to Alora.
Alora here.
Sith!
We've just finished downloading the data. The rebels must have erased everything during the evacuation. Fortunately, the computer kept logging their flight information.
And?
And we found Rogue Leader's flight trajectory when he left Hoth. From it, we've been able to determine that Skywalker went to Dagobah.
Dagobah. That sneaky little Jedi.
Oho! Kim jest Alora? Z kim ten shit gada?
The Jedi are here.
O, the Jedi are here! Powiedział to jeszcze Alorze, żeby ją ostrzec, bo to chyba nie jest linijka dialogu, którą shitowie często powtarzają.
Let's see what you've got.
No chodź, przestańmy się bawić. Mogę też poczekać, aż mi się naładuje i zrobić tak. Tego jeszcze nie pokazywałem, bo
This isn't good. I better find this Alora.
podczas y, normalnego grania nigdy tego nie robię. To był specjalny atak, potrzebujesz pięćdziesiąt mocy, żeby tego użyć. O, teraz bez tego ciągnącego się efektu. Mm, rozmazania miecza świetlnego użyłem. No, przybyli tutaj do Hoth, żeby... Uspokój się, gościu. Co to w ogóle za zachowanie? He? A. No, kult Ragnosa... Y. Co powie... Nie, nie po... nic nie powiedziałem. Kult <laughs> tych shitów, który tutaj spotykamy, ci, co skradli informacje od Luke'a i tak dalej, no, szukają miejsc mocy. Byli w akademii, dowiedzieli się o miejscach, gdzie Luke był, gdzie, które są powiązane z mocą, które może znać. Też tutaj, gdzie Luke wcześniej był, chcieli dowiedzieć się, gdzie poleciał w Imperium kontratakuje, no i dowiedzieli się, że Doga, Dagobah, jednego z tych miejsc w Gwiezdnych Wojnach, które mają... LOL? <laughs> Największą energię, najwięcej zasobów mocy i dlatego Mistrz Yoda tam był, żeby się ukryć. Szczególnie też y, ciemnej strony mocy, dużo tam, tam jest energii.
Yes, Master. Dagobah. Skywalker didn't mention it in his journals. He must have been trying to protect something.
Well done, my apprentice. Meet me there.
To ona.
Ah, you must be the saber-wielding troublemaker who neutralized our perimeter guard. Are the Jedi stretched so thin that Skywalker sends children to battle the disciples of Ragnos?
Nasza
Fight me, coward.
rywalka, można by powiedzieć, Twi'leczka Alora, uczennica głównej antagonistki, jej mistrzyni, którą słyszeliśmy też już w intrze, w pierwszym rozdziale i którą też
You are nothing.
You are a coward.
mm, jej mistrzyni głos słyszeliśmy na tamtym statku i jej cień widzieliśmy, ale no, widzieliśmy ją też raz od tyłu, kiedy wysysała energię z świątyni, ale no, nie wiemy do końca, kto to jest. Kto wie, być może ym, rozpoznawalna postać. Ale o tym pogadamy kiedy indziej, kiedy nastanie na ten czas. No i o, dla, dlatego nie chciałem czerwonego Twi'leka, bo Alora, nasza antagonistka, nasza główna rywalka w tej grze, jest czerwonym Twi'lekiem. Co prawda wygląda znacznie inaczej z twarzy, znacznie brzydziej, powiedziałbym nawet, bo nasza Twi'leczka jest piękna, ale jest przynajmniej wyróżniająca się designem. Nie jest to po prostu ten sam model Twi'leka, tylko z innym kolorem, co można sobie stworzyć jako postać, co jest fajne.
You are nothing.
I em, lubię ją, lubię tą postać, lubię z nią walczyć. Jest to przeciwnik, z którym, no, trzeba się liczyć. I widzicie, pasek życia... Nie widzę paska życia. Hm, gdzie to można było ustawić z tym paskiem życia? Coś tam mi napisaliście w komentarzach, że są ku temu mm, komandy. Że można wpisać kod na to, żeby zawsze się paski życia pokazywały, ale wydawało mi się, że można zobaczyć to też zawsze normalnie. A nieważne. No i tak ja po prostu trochę przedłużam. Lubię bawić się z takimi przeciwnikami.
We'll meet again. Whelp.
No wygląda to na remis, prawda?
I can't wait.
Chyba że się powstrzymywała jeszcze. Ale tak, bitwa dwóch Twi'leczek.
So they know about Dagobah.
Podoba mi się takie starcie.
Master Yoda hid there, knowing his presence would be masked by the planet's strong dark side aura. If they find it.
Did you find anything on Hoth?
Nothing. They must have already taken the Force energy from there.
Just as others have reported, Bespin, Endor, Coruscant, everywhere. Kyle, what about Biss?
Rosh hasn't returned. He's long overdue and we haven't heard from him.
Rash jeszcze nie wrócił?
I sense he's still alive.
I'm going to Byss to look for him. I know some people that can get me into some of the outlying Imperial outposts. I'll see what I can find out.
Very well.
What about me? I want to help. Rosh is my friend.
You can help by staying here and completing your training.
Kyle's right. There are still missions for you to undertake, and we can't neglect the training of one of our most promising students.
Promising?
Yes. Due to your heroics on Hoth, we are promoting you to apprentice.
Thank you, Master Skywalker. Master, uh, Kyle?
Wow! Dostaliśmy awansik! I wchodzimy w drugi rozdział gry. E, możemy sobie teraz niestety nie stworzyć nowy miecz świetlny, żeby móc dwoma się bawić, ale wybieramy drugi ze trzech styli. Na początku mamy zawsze średni. E, ja tutaj, jako że zazwyczaj i tak średnim gram, nieważne który biorę, bo i tak w większości przypadków ich nie używam, ale chciałbym szybki wypróbować, bo to ten, którym w ogóle się nie posługiwałem jakoś wielce.
Master Skywalker and Master Katarn have left the Academy. I have been instructed to provide you with a set of possible missions.
I kolejne ciekawe misje. Ogólnie, muszę przyznać, z perspektywy dzisiejszej, jak patrzę na tą grę i teraz, teraz ufają nam bardziej, teraz możemy te misje robić rzeczywiście yy, z założenia sami, a nie, że z Kylem gdzieś lecimy i on, on po prostu nie może i my mamy coś zrobić za niego. Tym razem naprawdę awansowaliśmy i sami idziemy na misję. Mamy tą odpowiedzialność. Ale Kyle i Luke robią w tej chwili inne rzeczy. Kyle jest na Byss, żeby poszukać em, informacji o Rushu. I moja myśl, którą przed chwilą miałem, w sumie, czy gra byłaby jeszcze fajniejsza niż jest, gdyby wbudowali rozdziały poboczne, gdzie grasz jako Kyle, na przykład teraz szukając Rusha na Byss, albo jako Luke jeszcze, który też robi jakąś tam swoją misję. Można by to zrobić, bo modele postaci są dokładnie te same, nie, nie trzeba by nic zmienić. Jak grasz na online, to grasz też po prostu, jest ten sam gameplay, tylko inna postać. A jako że w Jedi Outcast i tak grałeś jako Kyle, to miałoby się wiele jego linii dialogowych i jego model i wszystko. Nie byłoby problematyczne. Jego miecz świetlny, jego, jego rękojeść też jest grywalny w wersji online gry. W sumie ciekawe, czy o tym pomyśleli i się zdecydowali, że tego nie zrobi, czy w ogóle o tym nie pomyśleli. Hmm. Dobra, mam teraz kolejne misje i w sumie nie wiem, która z trzech faz wybierania misji jest moją ulubioną. Może pod koniec gry będę mógł, będę w stanie to powiedzieć. Um, z czym zaczynamy? Schwytaj bandytę Coruscant, tak? Tak. To bardzo lubię. Kolejne miejsce, które jest bardzo ważne dla historii Jedi i które jest pełne mocy, szczególnie przy świątyni, ale my nie będziemy w okolicach świątyni, tylko w mieście. Schwytaj Racto. Mamy Lannika Racto złapać.
Hey, Jaden, you should be able to handle this no problem. Small-time thugs like Racto are usually very intimidated by the sight of a lightsaber.
Hehehe. Tak, damy radę. Tym razem pioruny na maksa. W tej misji się przyda. Yy, czy chcę używać jakiejś broni? A, laser mi się może przyda, nie? Miny. A jak już to, to detonatory, granaty.
Jedna z moich ulubionych misji. Zleceniowych, nazwijmy je tak. Idziemy po bandytę tutejszego, których w Coruscant jest dużo.
Did you think you could just barge in here and take me into custody, Jedi?
Co za dupek! I prosta droga mostem jest nam niemożliwa do przejścia. Ech, z takimi typami zawsze jest tyle roboty, a nie powinno być. Zniknął. No. Czyli naokoło, a jako że Coruscant jest bardzo fajną kulisą, to będzie fajnie. Szkoda, że nie możemy zejść na dół, tam gdzie no, normal, normalnie ludzie sobie... No co oni w ogóle robią? Imprezują i tak dalej. Czy mogę po prostu... Właśnie, oni mnie nie zauważają, więc mogę sobie po prostu zrobić tak. Pup. I pokazałem wam. Postać się rozpuszcza.
Did you see anything?
Kiedy trafimy odpowiednio. Kolega mu się rozpuścił obok niego i on się... Nikogo tam nie ma i pyta się, czy, czy widział coś. <laughs> Co, co za głupota. O, no dobra, niech będzie. Chwila, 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 zrobię to tak. I polecieli! Gdy mamy miecz wyłączony, obiema rękami używamy pioruna. Fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Nie wiem, jakoś u Twileczki jeszcze bardziej fajnie to wygląda. Z jej stylem ubioru i w ogóle. Ej, spadaj! O, tam... Tam też jest gdzieś... Ktoś to strzela z laseru. Tam jest, cholera jasna. No, tacy goście w Jedi Academy nie są aż tak... A, cholera. Nie są aż tak niebezpieczni jak w Jedi Outcast, bo tam było ich naprawdę dużo. W Jedi Outcast było strasznie dużo. Um, misji, gdzie ktoś tam w oddali jest na dachu i strzela do ciebie. W Jedi Academy nie, bo tutaj no głównie styl rozgrywki to jest, że jesteś na mieczu świetlnym i każdego bijesz mieczem świetlnym i czasem mocy użyjesz. To jest ten rekomendowany styl. Haha. I dlatego pewnie tutaj tego nie zrobili. W Jedi Outcast zaczynałeś pierwszych kilka rozdziałów bez mocy i bez miecza świetlnego i nauczyłeś się troszeczkę bardziej gunplayu. Tych wszystkich broni tutaj. Jest jedna broń, którą my mamy to jako standardowy blaster. Kyle miał inną broń jako standardową broń. My tej broni tutaj nie mamy. Czyli tutaj znowu różnica do Jedi Outcast. Niektórych rzeczy nie ma. Rękojeść, jak mówiłem, Kyle'a też nie jest do wyboru tutaj w, w grze dla Jadena, tylko na multiplayerze. Ale właśnie jak była jakaś misja na Coruscant w, w Outcast, to wszędzie trzeba było uważać, że o, tutaj ktoś do mnie strzela, tutaj do mnie strzela, uwaga, uwaga.
Did you see anything?
No, z mieczem świetlnym o, strzelał w locie do mnie, co za chojrak. Gdy mamy miecz włączony, to wtedy jedną ręką używamy piorunów, co jest też całkiem fajne. Kocham takie detale. I kocham tą misję. Kiedyś nie miałem pojęcia, co zrobić, nie? Ale gdy, gdy odkryłem pierwszy raz, że muszę z budynku na budynek strzelać, że to nie tylko wygląda, jakby to były budynki, ale rzeczywiście mogę skorzystać z tego, że jest tu tyle budynków, że rzeczywiście tak jakby poruszam się po dachach Coruscant, to było dla mnie mega magiczne. Kochałem ten moment. No i potraficie sobie może teraz wyobrazić, jak to jest, kiedy ja normalnie przechodzę tą grę dla siebie. W pierwszych trzech misjach uczę się piorunów na maksa i wszystko piorunami tylko robię. To jest, no fajne, lubię. Tutaj na górze nie można nic znaleźć, dobrze <laughs> wiedzieć. Czasem, czasem takie rzeczy, których nigdy nie robię, gdy gram dla siebie, ale tak pozademonstrować dla... Skąd? Skąd? Stamtąd. Wiedziałem, że tutaj coś jest. Jak ktoś jeszcze tu będzie. Wiedziałem, że można tutaj skoczyć. W każdym razie na Let's Playach lubię bardziej się wygłupiać niż ty normalnie gram. Gnojek! Jest tu jakiś secret area, czy po co miałem tutaj wejść? Czy tylko, żeby tego gościa móc rozwalić? Zobaczymy. Nie prowadzi nigdzie do secret area. Jestem zawiedziony. Ach, kocham Coruscant. O, widzicie, tam jest platforma ze statkiem. Przysięgam, kiedyś nie miałem pojęcia, jak stąd iść dalej. I wiele razy umierałem, aż chyba po, po wielu, wielu próbach spróbowałem dopiero. A i właśnie, jak mówiłem, teraz, kiedy, kiedy nauczyliśmy się też ym, nowego stylu miecza świetlnego, tutaj na, na kółeczku. He, kółeczko mi nie działa? Kółeczko myszki, hallo, hallo, kółeczko myszki mi nie działa. Jak mogę inaczej zmienić styl miecza? Style miecza L. Na L. Mogę też zmienić. O, trzymamy miecz teraz inaczej i mamy zupełnie inny styl walki. Szybszy. I jest to całkiem fajny. Mam wrażenie, że ten styl walki, nie wiem czy to prawda, ale zawsze myślałem, że zadaje też mniej obrażeń przy silnych przeciwnikach. Pewnie tak ze zrozumienia, że o, szybszy, czyli no musi zadawać pewnie mniej, bo to nie są ciężkie ataki czy coś. Ach, nie wiem czy tak jest. Ale, ale zawsze tak myślałem. No, nauczyliśmy się tego i teraz wchodząc też w kolejny rozdział gry, nauczyliśmy się też z automatu niektórych rzeczy lepiej. Lepiej skaczemy, um, odbijamy lepiej postrzały i tak dalej. To chyba można zobaczyć nawet w W wyniku misji, przy, przy zakończeniu misji <clears throat> albo przy wybieraniu mocy, gdzieś można to zobaczyć. O, patrzcie, oni jak droidi kasy mają tarczę, można ich tylko, kiedy tarczę zdejmą, zaatakować. To jest taka rażąca tarcza, jak podejdziesz zbyt blisko, to cię zabija. I mówię o tych właśnie ulepszonych umiejętnościach odbijania i tak dalej. Widzicie, jak kurczę potężne pioruny są na trzecim poziomie? Jo. Mówię o tym dlatego, bo zawsze myślałem, że no, nie ma jak odbijać w tej grze, że jest to losowe. Pamiętam, że to było w tej misji, gdy zdałem sobie sprawę, że jakoś można na to wpłynąć. I że się to z jakiegoś powodu poprawia. O nie, kurde. No właśnie nie mam pojęcia, jak ja na to wpadłem. Czemu ten gość przeżył? Co on robi? Ale tutaj zauważyłem, że jakoś lepiej nagle odbijam. I miałem wrażenie, no kurczę, jakoś na to wpływam. I pamiętam nawet, jak rodzinie się wtedy pochwaliłem, że kurde, jestem taki dobry w tej grze, jedyne co muszę się jeszcze nauczyć, to jak, jak odbijać um, strzały umiejętnie, nie? Bo wiedziałem, że okej, skoro raz wychodzi to lepiej, a raz gorzej, to musi być jakiś faktor, który wpływa na to, że mogę to kontrolowanie robić. Myślałem, że może kurde jest jakiś ukryty przycisk blokowania czy coś. Ale nie. Mówiłem wam już, jak to działa. Żeby blokować w tej grze, odbijać strzały w sensie, musisz mieć miecz świetlny włączony i wtedy aktualnie iść naprzód albo najlepiej stać i kierować w kierunku przeciwnika miecz. No i gdy nie korzystasz z miecza i jest włączony, to on automatycznie odbija i to im twoja postać się staje silniejsza w niektórych umiejętnościach, automatycznie, co rozdział w skakaniu i w takich rzeczach, w odbijaniu właśnie mieczem też, staje się lepsza, to tym lepiej wszystko odbija. To jest bardzo fajne i mechanika, która jest wbudowana, gdzie, na którą ty wpływu nie masz, niby nie, ale kiedy zauważysz, jak to działa, to możesz to kontrolowanie używać, bo namierzając tym kursorem na przeciwnika podczas odbijania, kierujesz dokładnie w tą stronę jego strzałami. I uważam, że, że to jest bardzo fajna mechanika. Le- lepsza mechanika nawet niż to, jak w, kurczę, Jedi Survivor i Jedi Fallen Order to zrobili. I patrzcie, jesteśmy po drugiej stronie teraz. To była daleka droga, że tam przytrzymujesz blok i w ten sposób odbijasz. Chociaż normalnie chyba też z automatu czasem odbija, ale tam nie wiem, jak to działa. Ta mechanika, jak to tutaj w Jedi Academy jest zrobione, jest genialne. Dlatego walka mieczem jest super dopracowana. Uwielbiam, jak to jest zrobione.
I klimat tej planety lubię też bardzo. Um, I tutaj, oczywiście, mamy też silniejszych przeciwników.
An intruder.
Jedi.
Let's see what you've got.
Mamy jednego...
Are you
O. No i to było y, duszenie, co, coś czego też możemy się uczyć po stronie ciemnej mocy, jako moc. Teraz nie będziemy już mieli pojedynczych Sithów. Będą też silniejsze warianty Sithów. O, widzieliście, teraz było siłowanie na miecz, które wygraliśmy. I patrzcie, jak go porachata, porachata, pohatarowaliśmy. A tego gościa piorunami od razu zniszczyliśmy. To był Sith, który korzysta tylko z, z mocy. Taki support Sith. I Sithowie z czasem teraz też będą mieli różne kolory em, zbroi. To byli akurat dwaj normalni, jeden normalny magiczny, tfu, mocowy, jeden normalny, który walczy mieczem. Ich specjalizacje później będą jeszcze czerwieni, niebiescy i tak dalej. I to wszystko są postacie, którymi też można grać na multiplayerze. Dosłownie, na multiplayerze można grać każdą postacią, która się pojawiła w Jedi Academy i Jedi Outcast. Czyli kurde, w Jedi Outcast Lando Calrissian był grywalny. Moja ulubiona postać do grania na online. A tutaj ten kurczę Lanni Racto, którego zaraz zabijemy, on też jest grywalną postacią, jako model postaci.
How did you get up here? No matter. If it's trouble you're looking for, you came to the right place, Jedi.
I to jest sytuacja, z którą kiedyś nie mogłem sobie poradzić. Ale spójrzcie, jakie to jest łatwe. Moglibyśmy z nimi teraz walczyć normalnie, albo zrobić tak. No normalnie ich na one hit K O rozwalam. Patrzcie, oni też nie mogą do nas strzelać, kiedy mają tarczę. Ale rozejrzyjmy się tutaj, bardzo fajne miejsce, muszę przyznać. Zawsze to mnie fascynowało. Bardzo dobrze, tutaj, to jest Ragnos. Dawny mistrz Sithów. Bardzo legendarna figura. Tutaj taka lorneta. No, bardzo się swojego czasu, on się tutaj ukrył, gnojek. Dokładnie przyglądałem temu pokojowi, bo nie miałem pojęcia, jak ich pokonać. Myślałem, że nic im nie mogę zrobić, bo mieczem nie działało. Wydawało się, jakby im żadnych obrażeń nie dawał. Jakbym nic im nie mógł zrobić. Ale tak nie było. Czekaj, czy to nie można było przypadkiem też któregoś... Chyba któreś okno można było zniszczyć. Ale nie jestem już pewny, czy tak było. Hmm, możliwe. Ale fajnie to wszystko wygląda. Pamiętam, jak kiedyś też w tej grze bardzo się lubiłem bawić w próbowanie podnoszenia rzeczy. Sprawdzałem, czy kurczę mogę zabrać miecz świetlny Sithowi po zabiciu go, albo czy jakiś przedmiot tutaj mogę sobie podnieść i używać. Um, no niektórymi poziomami tak jest i po nim. Ale z większością niestety nie.
That'll teach a Jedi to break into...
Haha.
Now let's talk about these assassin droids.
Uh, okay.
Where's your factory?
Hidden on Nar Shaddaa. If you don't hurt me, I'll tell you where it is.
Negocjacje były krótkie.
You're coming with me.
Based on the information you got from Racto, New Republic agents raided the droid factory on Nar Shaddaa and shut it down. Good work, Jaden.
Yeah.
Master Skywalker and Master Katarn have not yet returned from their respective missions.
Okej, niech będzie. No, u- uważam, że ta gra byłaby jeszcze lepsza, gdyby mógł pierwszemu lepszemu Sithowi zabrać jego miecz świetlny i używać jako mój drugi miecz. Gdyby takie rzeczy, no po prostu można było podnosić albo lutować przeciwników. To, to, to jest zawsze to, co mi brakowało i z moją wyobraźnią, jak właśnie mówiłem w Let's Playu z Harry Potter i Kamień Filozoficzny, takie gry za tamtych czasów wzbudzały i pobudzały moją, no, roz, rozszerzały moją wyobraźnię. I tyle rzeczy sobie życzyłem tutaj, które można by jeszcze zrobić i byłoby tak fajnie, gdyby no tutaj miecz świetlny można było podnieść i mieć wtedy kilka. Co w Knights of the Old Republic jest możliwe na przykład. To ciekawe. No ale dobra, powiedziałem ludzie, że to koniec. Ta scena, gdy się za Racto pojawiamy i no, włączamy miecz świetlny pod jego gardłem, to jest jedna ze scen, która tak zapadła mi w pamięć, bo to było tak satysfakcjonujące. Kiedy udało się w końcu i ta scena. Jaden jest w tym momencie super cool. Jeden z najfajniejszych badass momentów dla y, głównego bohatera w tej grze. Dobra, ludzie, jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków, wtedy macie zawsze coś do roboty. W następnym zobaczymy, jakie misje tu jeszcze porobimy. Na razie. Cześć!